Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi.
No to dobra, a w dzisiejszym odcinku przyjrzyjmy się przygodom kilku idiotów mieszkających razem w slumsach, co nie? No to dobra, no to ja już wam ich kurwa pokażę, tę grupę bezdomnych, którzy mieszkają sobie w slumsach, co nie? No to dobra, no to tyle w temacie, okej, no to jak, no to dobra, no to już wam ich teraz pokażę i ich wam już ich pokazuję, okej, no to dobra, no to tyle w temacie, już wam ich pokazuję, okej, kurwa, no to już wam ich go pokażę, dobrze, kurwa, no to już wam go pokazuję, dobra.
No to dobra chłopacy, no to co my dzisiaj robimy głupiego, co nie? No to co my głupiego zrobimy dzisiaj, bo mi się troszeczkę nudzi, co nie? No to jak, no to dobra, co nie? No to dobra, co nie? Dzisiaj co robimy, niech ktoś mi powie, okej dobrze, no to tyle w temacie, okej chodźmy zrobić coś głupiego, okej dobrze, no to dobra, no to tyle w temacie, zróbmy coś głupiego, dobra chłopacy.
No to dobra, idioto taki głupi i chamski jak ja, no to co teraz robimy, to ja nie wiem, za głupi jestem na takie zabawy, co nie, ale co mi tam, że jestem na coś takiego za głupi, co nie? No to dobra, no to tyle w temacie, co nie? No to dobra, no to już tam chodźmy zrobić coś równie głupiego, dobrze, no to co, no to jak ja tam jestem na takie głupoty gotowy, co nie? No to dobra, no to tyle kurwa w temacie, zróbmy coś głupego, okej.
No to co tam mi kurwa złego się nic nie dzieje, co nie kurwa, no to dobra, no to tyle kurwa w temacie, co nie okej, no to dobra, no to tyle teraz kurwa w temacie, co nie kurwa, no to dobra, no to teraz chodźmy iść zrobić coś głupszego niż zwykle, co nie chłopacy, no to dobra, to chodźmy to zrobić, tylko jeszcze nie mam pomysłu co okej kurwa.
No to teraz dobra chłopcy i dziewczęta, co nie, no to jak wy się tutaj czujecie, no mi powiedzcie, okej dobrze, no to jak, no to dobra, no to teraz zróbmy dzisiaj to co mamy zrobić, okej, czyli pobroimy trochę, ale co pobroić to ja nie wiem, ale chuj z tym, co nie, zróbmy to co mamy zrobić, okej, bo em się dzisiaj bardzo nudzi, co nie kurwa, co nie kurwa, tak.
No to co teraz kurwa zrobimy, niech ktoś mi powie, bo mnie już to nudzi ta zabawa, co nie, no to mi się tutaj kurwa nudzi, szkoda tylko, że nie możemy zrobić żadnego żarta nikomu, co nie, ale to dobra, musimy coś wymyślić, co nie, ale dobra, może zakończmy już ten odcinek, okej, to jak, no to dobra, no to tyle teraz kurwa w temacie, co nie, no to tyle kurwa w temacie, czas zakończyć ten odcinek, bo nic motorycznego ani sensownego w tym odcinku nie będzie, co nie, ale dobra, no to tyle kurwa w temacie, chodźmy stąd już, okej, no i zakończmy ten chujowy odcinek, okej, no to tyle kurwa w temacie. Niech już będzie koniec tego odcinka, dobrze kurwa.
No to dobra, może zanim zakończymy ten odcinek, to jeszcze pokarzmy kogoś jeszcze, okej, no to jak, no to dobra, okej, no to dobra, kurwa, no to teraz pokarzmy sobie kogoś jeszcze, okej, no to jak, no to dobra, no to oddam głos komuś jeszcze, a wtedy będzie koniec odcinka, okej, bo i tak nic ciekawego się dzisiaj nie wydarzyło i nie wydarzy, co nie, no to dobra, alright, zakończmy ten odcinek głosem jednej jeszcze osoby po mnie, okej, dobrze, no to tyle w temacie, okej, no to tyle w temacie, kurwa, okej.
No to dobra, więc to na moim głosie ma się skończyć ten odcinek, no więc co mam powiedzieć, no to powiem cześć świecie, lubię placki i wąchanie różnych dup, a tych różnych dup mam na myśli dupy zarówno męskie jak i damskie, bo jestem biseksualistą, co nie, ale dobra, wróćmy do tego co mam powiedzieć, no więc powiem, że dzisiaj jest świetny dzień na zabawę, co nie, no to dobra, no to tyle kurwa w temacie, okej, no to tyle kurwa w temacie, dobra, no to ja już kończę ten no kurwa odcinek, okej, no to tyle kurwa w temacie, do widzenia, papa, cześć. No to dobra i właśnie tak zakończymy dzisiejszy odcinek, co nie, i właśnie tak go dzisiaj zakończymy, co nie, no to dobra, no to tyle teraz kurwa w temacie, co nie, no to tyle teraz kurwa w temacie, co nie, no to dobra, ja tam kończę już ten no odcinek, no i co, wesołego Sylwestra, bo gwiazdor już był, co nie, no to dobra, no to tyle już kurwa w temacie, co nie, kończę już ten odcinek, no to tyle, trzymajcie się kurwa, elo.